To wszystko na live'ie. Live to live, nie?
No, na live sobie powiesz.
Siema, skurwysyny.
Live już jest jak coś. Siema Dzień dobry, dzień dobry, witajcie najukochańsi ziomeczcy.
Dzień dobry, dzień dobry. Nie no, jest live czy nie?
No jest. Dzień dobry, dzień dobry.
O kurde, rzeczywiście.
Witajcie najlepsi widzowie. Choć was jest nie tylu, ale... Choć was jest niedużo wcale. Ale witajcie. Tak naprawdę to alo skurwiel. O, pa. Ła! Dwie osoby są, czaisz?
Mogę się założyć, że to ja.
No ja też.
<laughs>
Ej, miałem edytować na Mikołajkowy live.
Ej, no to dawaj. Mikołajkowy live. Chcesz zagrać, wbijaj. Tylko dodaj Mikołajkowy live i coś. I to wszystko. To robimy challenge złowienia?
Ej, może, nie, czekaj, Mikołajkowy live Kowalczykowy.
Czy co? Nie.
Lajkowy live. Chcesz zagrać? Wybijaj.
Bijaj! Nie no, dawaj tak na początek na rozgrzewkę lecimy sad.
Wybijaj. Dobra. Witajcie, ziomeczki. Choć was jest nie tylu. Witajcie, ziomeczki, choć was jest niedużo. To i tak witajcie. Choć was jest niedużo, a tak naprawdę wcale.
O Jezus, jest miło. Wytyfy 3. A, ty z multikonta dałeś.
Nie wszystkich multikont, powiem ci szczerze. Powiem ci szczerze, że nie wszystkich multikont.
Dobra, ogarnij dupę, HP.
Co?
Ogarnij się. Ale nie dawaj z multikont. A nie, no to w sumie sobie nabijasz tak naprawdę to.
Nie, ja tylko dałem z tego głównego konta, z innych nie. Czyli ktoś jednego lajka musiał dać.
Nie, no tak serio.
No bo ja dałem tylko z kostka, tego głównego. Tego normalnego kostka, nie TV, no i tyle.
No.
Nic więcej już nie dawałem.
No i ty z tego.
Nie, z tego nie dawałem, bo mam podgląd YouTube Studio, a na tym YouTube Studio nie można dać lajka. Bo akurat się nie wyświetla.
Nie, no dobra, dałeś lajka, tak serio.
Nie dałem, człowieku.
Tak naprawdę.
Na pewno jakiegoś psychofana mamy i na każdym live jest, tylko to jest ten cichy konfident. Dlatego nic nie wiem.
No.
Nie no, tak serio ty dałeś, nie?
Nie, nie dałem. No, na serce, naprawdę.
No ja dałem jednego, ty dałeś jednego.
No i są dwa.
Nie. Nie, są trzy.
No, a ja nie dałem tego trzeciego.
No. Ciekawe.
Naprawdę.
Nie wierzę ci.
No jak nie, to nie, ale ja nie dałem.
Kłamiesz pewnie, tak mi się wydaje.
Czekaj, muszę trochę ustawienia pozmieniać.
Niemożliwe.
Ustawienia. Średnie, daleka, jakoś średnie.
Co to? Aha, pompa.
Dobra, żeby tak nie lagowało. O, teraz jest lepiej, dobra.
Chcesz dwie potki?
Mam, ale mogę stakować jak coś.
Dobra. Dobra, to ci najwyżej rzucę, bo ja mam 4. <laughs> Że mi się tekstury nie wczytały.
Cześć, siemanko. Witaj, Piotrek P.
No to dobra, ja będę aż stakował, ja ci dam te potki za chwilę najwyżej.
Dobra.
Dobra, tam jest kolejna apteczka.
Mamy strefę. Ja mam 4 potki, to jeszcze mogę wziąć.
No, praktycznie. To ja ci dam dwie.
Jeszcze mogę 6. Bo jeszcze będę miał jednego, będę miał jeszcze jednego ten slota wolnego.
Jak masz 4 potki i możesz 6 wziąć? Aha, no to jak chcesz, to ci mogę dać, nie? Rzucam ci 4. Co ty na to chcesz, czy nie?
Mhm.
Rzucam ci w jednym miejscu. Rzuciłem ci. Nie napierdzielaj, bo wiesz jak to słychać?
Co?
Okej. Chłopie, nawalasz jakbyś porąbany jakiś był. Człowieku!
Co?
Nie nawalaj tą myszką.
Przecież nie nawalam.
A takie...
Takie coś? Ty, myszka mi nie działa.
No.
Czekaj, co się stało? Nie mogę ruszać. Co jest?
Bywalej. Nie no, tak serio, miło cię widzieć. <laughs> No działa ci myszka.
No coś zaczęło. Ej, masz.
Co? Ja mam 3.
Gdzie są te potki?
Rzuciłem ci. Tam obok są. Cofnij się do tyłu. Ale ty jesteś obok. Łomny. Nie w domku. Tu gdzieś są.
Aha, tam, dobra. A no widzę.
Przychodziłeś tam i ich nie widziałeś.
Nie, bo ja szedłem o tutaj.
Tu też są.
Się zlutuję tutaj i idę. Dobra, tu skrzyni nie ma. Idę do ciebie, żeby dedówy nie zaliczyć. No, piszę dwa polubienia u mnie na podglądzie, no to.
A u mnie 3.
Na podglądzie piszę dwa.
W telefonie. A u mnie 3, mogę ci screena wysłać. Schodzę z tej górki. Tu mamy strefę. Ktoś do mnie... A, tu.
Auto! No nie, auto uciekło.
A ja tu jestem. Najbliżej złapię.
Ej, tym tirem da się jechać?
Nie, zablokowane koło ma.
A nie, takim bez przyczepy się da jechać.
Wiem, ale on rzadki jest. Ja mogę jedną skrzynkę?
O jest, dobra. Wezmę te potki.
A masz sloty wolne?
No jeszcze, no teraz już nie. Już mam 12 potek.
Co za chłop. Ale mam 5 impulsów. Ej, tam są jakieś itemy ogólnie chyba. A nie, to ban spadł jest.
O kurde! Neta mi wywaliło. O już nieważne, już mam.
Chłopy.
Gdzie?
Na SE.
S, E, no. Gdzie ty ich masz?
No, słyszałem strzał i się ta czerwona kropka.
Twarz, Kleo! Debil.
Wchodzimy?
Fiu! Nie, bo zginie. Bo to odbijacze chyba... A nie. Bo kiedyś taki bug był, że czasami ci zadawało HP, a czasami nie.
O, kałach wezmę.
Ja sobie będę skakał.
Wezmę tego kałacha.
Ja obserwuję, jak coś. Dobra, nikogo w okolicach nie widzę.
O, do strefy.
A ogólnie widziałeś buga na Koloseum?
Nie.
Mhm. Szkoda.
O, widzisz? Na E, na E. Weź zamiast tych impulsów to może.
Na E? A po co?
Nie wiem po co impuls, ale spoko.
Impulsywki się przydadzą. Jakby chociaż jesteś w boksie, to wylecisz z tego boksa. A w ogóle czemu my nie idziemy do strefy?
No nie wiem, idę za tobą cały czas. Chłopy!
Typy, typy. Widzę ich. Widzę, widzę.
Pomóż. Dobra, jesteś. To są boty.
Ty, odrzucę go. Wywaliłem go. Rzucam ci apteczkę.
No. No debil nejda rzucił.
Podjeżdżają. Chłopy się budować nie umieją. Kolapsuje frajer.
Nie pomogę ci na chwilę. Chcę się uleczyć.
Ja uciekam. Ja chwilę uciekłem. Na sekundę uciekłem. Już idę. Chłop się budować nie umie. Ej, strzelają do mnie skądś. Mam dwa uciekam.
Leży.
Za chwilę cię podniosę.
Dobra. Nie, dobra. Przeszukuję. Bo kolejny przyszedł.
Dobra.
Dobija, dobija.
Widzi mnie i tak pewnie. Niech co dobije. A ja muszę się i tak uleczyć. Iść do strefy?
Idź, bo i tak. O.
I tak bym cię chyba nigdzie nie... Nie, na słonych wieżach bym cię uleczył. Lipa. I tak bym pewnie tego nie... O, ty frajerze. Skąd? Jezus, jeszcze z kolejnych stron.
O, tu jest.
Ty frajerko.
Kolejny jeszcze tam jest Mikołaj. Ucieka, widzisz?
Kurwa. Że nie umiem z tej MP strzelać? Dobra.
Ty pestkuj, pestkuj.
Dzięki za poradę. Bo to wiem, że mam pestkować, nie?
No, wiesz, ale strzelałeś normalnie. <laughs> Ja jeden strzał na 20, żeś trafił.
<laughs> Wiem. A gdzie on jest? Gdzie on padł? Bo ja tak trochę idykę.
No, tam na prawo, no.
O tam, tam, tam. Widzę, widzę, widzę. A to boty chyba były ogólnie. O, a nie.
Auto jedzie. Auto.
Kurwa, mać. Pizdraka.
Dobra, dawaj, robimy tego Skybase'a.
Nie Skybase'a, dawaj tylko z tego.
Nie, to ja nie chcę.
Bronie wyłowione. Skybase, chłopie, to jest gówno, nie wygrasz tego, tym bardziej, że ludzie się patrzą na tą górę.
Ale jak masz auto...
A jak masz auto, to ci auto zepsują. Wejdź se do kogoś na streama i się zareklamuj. Weź se skopiuj to linka i się zareklamuj, człowieku.
Dobra, gdzie lecimy? Teraz ja wybieram.
Ryj! Wybieraj jak tak chcesz.
A już dwa lajki są, a były trzy.
Bak z twojej strony.
Ale były te trzy, nie? To lecimy tylko łowimy? Czy normalnie?
Dwie osoby są. No, mnie na pewno nie ma na live. A ty jesteś?
Ja byłem przez chwilę.
Ja lecę normalnie.
Ale łowimy czy normalnie?
Dawaj normalnie.
Dobra.
Bo on zawsze tak z łowieniem wychodzi.
I tak nie wygramy. Ja lecę na ten domek, nie? Jak obstawiasz, wygramy? Ja nie.
No. Zależy.
Czego?
Od naszego skilla.
Albo od ludzi. Raczej.
No, od ludzi też.
No.
No, ja już ginę.
No. Jezus! Cicho!
Chłop coś dostał. Dwa pistolety. Czyli 36 dostał.
Razy dwa chyba.
No, czyli 18, co nie? I razy 2, no to masz 30. O, leczy się. Kartę byś zebrał. Weź sobie pompę. Masz prawo. Bo nie. Leczy, patrz. Co ty zrobiłeś, Mikołaj?
Ta pompa jest zepsuta. Przy okazji mój laptop. Chłopie, zabij chłopa na 30 FPS-ach. Polecam ci. Jak taki mądry jesteś. Spróbuj zabić chłopa na 30 FPS-ach.
Nie, ja nie będę sobie na 30, jak mój komputer ma możliwość 100, 140, no to po co mi 20, 30 FPS?
No spróbuj. O, już znowu 3 lajki są u mnie.
U mnie 2 nadal.
O, znowu teraz 2, a przed chwilą były 3.
Nie wiem.
O, troluję, nie?
Dobra, wybieraj teraz ty.
O, mi to obojętnie. Gdzie wybierzesz, tam polecimy. Gdzie lecimy? Ja bym poleciał gdzieś na tą miejscówkę, albo nie. To daleko.
Nie, to nie dolecimy.
Dolecielibyśmy, jakbyś chciał wiedzieć. Ale to nie wiem gdzie. No gdzie lecimy?
No to chodź tu.
Nie, no nie, dawaj gdzieś bliżej.
No to nie wiem. To zielone?
Nie wiem, dobra. Niech ci będzie. Jak obstawiasz, zginiemy, czy nie?
Leciałbym na tartak, ale ta miejscówka się zepsuła.
Czemu?
Bo jakiś inny tam jest.
Fajna miejscówka jest. To samo jest, no dosłownie.
To możemy na tartak.
Ale to jest dosłownie to samo. Leć na ten duży budynek, ja lecę na ten mały. Albo na odwrót, jak tam chcesz. Ja lecę na ten domek na początku.
Ktoś tu leci.
No dobra. Wywalaj z mojego domku, człowieku. Aha. Nic tu nie ma.
Przeszukuję.
Ja gościa tu mam ogólnie.
No to jego chłopiec tam.
Pomocy ginę.
Kur.
10 HP ma, dawaj. Dobija chyba. No 10 HP ma ten ma tylko pompę, szybko. Brawo. Nie miałem żadnej broni. Mogę tą skrzynkę ogólnie?
No.
Już sobie weź tą potkę, jak chcesz.
Co trafiłeś? O, masz jeszcze apteczkę.
Ale nie lutuj mi. M-kę.
Masz apteczkę.
Ale nie lutuj mi tamtego domku, bo ja nic nie mam.
No, idę.
No idziesz lutować? <laughs>
No, idę z domku.
Ale tu, ja idę tu, o. Ja chcę ten domek sobie zlutować, bo ja nic nie mam.
No, dobrze.
Oprócz śmiesznej jamki. To jest gówno warta. Ale czaj, że ja nic nie mam. Nic totalnie. Tu nawet skrzynki jednej nie ma.
Wiem, bo to jest zdupione.
Nigdy więcej tu nie lecimy. O chłopie, tu nic serio nie ma.
Chłop.
Mówię, może coś będzie. Co ty mówisz?
Dwóch. Dwóch chłopów.
Ale co ja mam zrobić, jeżeli ja nawet pompy nie mam?
Aha, to ty... O Boże, te boty. Dobra, ja biorę auto, chodź, lecimy.
No poczekaj, bo ja chcę coś zlutować chociaż. Może coś tu będzie.
Te debile będą strzelać, głupie boty. O, już strzela.
No wypierdzielaj mi stąd, ty debilu.
Ja tutaj chodź, jak coś.
Czekaj, bo tu pompa jest. Ja nie mam też ammo do pompy. Pojechałeś?
Nie jestem.
No ale gdzie?
Tutaj. Wsiadaj.
Ja już wolę iść na piechotę. No jesteś dobra, wychodzę. Mam wywalone w ciebie.